Witam serdecznie w dzisiejszym wydaniu newsów z Polski i nie tylko. W zaskakującym ruchu Polska ogłosiła zakup nowoczesnego lotniskowca od Stanów Zjednoczonych. Decyzja ta jest częścią planu modernizacji i wzmocnienia polskich sił zbrojnych. Lotniskowiec, który ma być dostarczony w ciągu najbliższych lat, stanowić będzie znaczący krok naprzód w zdolnościach obronnych Polski oraz wzmocni jej pozycję na arenie międzynarodowej. Szczegóły transakcji oraz specyfikacje techniczne nowego lotniskowca nie zostały jeszcze ujawnione. Wiemy jednak, że mają na nim stacjonować myśliwce Jastrząb dwa oraz Komar cztery. Decyzja ta wywołała duże zainteresowanie i debatę zarówno w kraju, jak i za granicą. Wzrasta liczba żołnierzy decydujących się na rezygnację ze służby wojskowej w obliczu narastających obaw przed możliwym konfliktem zbrojnym. Wygląda na to, że tylko niewielka część żołnierzy poszła do armii z pobudek patriotycznych. Większość z nich znęciła szybka emerytura i nic nie robienie. Podczas gdy niepewność co do międzynarodowej sytuacji geopolitycznej rośnie, coraz więcej żołnierzy wyraża swoje zaniepokojenie i niepewność co do przyszłości. Żołnierze sklasyfikowali siebie jako mięso armatnie zawodowe i mięso armatnie terytorialne. Do tego jest jeszcze formacja S O S, czyli tak zwany S O S. Z tej okazji wypowiedział się nawet słynny youtuber Książulo, który na pytanie o to, jakie formacje powinny trafić na front, odparł.
Mieszane mięso, mieszany sos.
Polska ogłosiła zakup tajemniczych nowych rodzajów broni, których specyfikacje i możliwości są nieznane opinii publicznej. Decyzja ta stanowi część strategii modernizacji sił zbrojnych kraju i podkreśla zobowiązania Polski do wzmacniania swoich zdolności obronnych. Pomimo tajemnicy otaczającej nowe zakupy, politycy zapewniają, że nowa broń pozwoli na utrzymanie wysokiego poziomu gotowości obronnej i zwiększy bezpieczeństwo kraju. Szczegóły transakcji oraz specyfikacje techniczne nowej broni pozostają objęte tajemnicą, co budzi ciekawość i spekulacje. Kościół Polski ogłosił przełomową decyzję, postanawiając przekazać swój majątek osobom potrzebującym wśród swoich wiernych. W ramach tego gestu instytucje kościelne zobowiązały się pozostawić sobie jedynie te zasoby, które są niezbędne do prowadzenia godnego życia i utrzymania działalności kościelnej. Decyzja ta jest wyrazem solidarności i troski o potrzeby najuboższych członków społeczności katolickiej w Polsce. Oznacza to znaczący krok w kierunku wspierania osób znajdujących się w trudnej sytuacji materialnej oraz umacniania więzi społecznych opartych na wartościach chrześcijańskich. Decyzja Kościoła spotkała się z szerokim uznaniem i wsparciem społecznym, co świadczy o jej znaczeniu dla polskiego społeczeństwa.
Świat nauki ogłasza przełomowe odkrycie. Wynaleziono środek, który aplikowany człowiekowi pozbawia go możliwości kłamstwa. Ten rewolucyjny przełom w dziedzinie neurobiologii wywołuje falę zainteresowania i dyskusji na całym świecie. Politycy czołowych partii w Polsce jako pierwsi zwrócili się o ten środek, aby udowodnić swoją uczciwość. Inicjatywa ta wzbudziła ogromne zainteresowanie społeczne i została przyjęta z mieszaniną sceptycyzmu, ale i nadziei. Zdaniem ekspertów ta nowa technologia może mieć ogromny wpływ na politykę, biznes oraz całe społeczeństwo, przyczyniając się do bardzo uczciwego i przejrzystego świata. Jednakże wzbudza także pytania dotyczące prywatności, etyki i długoterminowych konsekwencji stosowania takiej substancji. Czekamy na dalszy rozwój tej historii, gdyż świat stoi w obliczu ery, w której kłamstwo może być fizycznie niemożliwe. Dokonało się historyczne wydarzenie w polskim transporcie morskim. Po raz pierwszy w historii wielki kontenerowiec przepłynął przez kanał w Mierzei Wiślanej. Ten kamień milowy w rozwijaniu infrastruktury portowej Polski oznacza nowy etap w możliwościach transportowych kraju. Kontenerowiec, który przepłynął przez kanał, jest jednym z największych statków tego typu, który kiedykolwiek przemierzał polskie wody. Jego przejście przez Mierzeję Wiślaną otwiera nowe możliwości dla handlu morskiego Polski, umożliwiając transport większych ilości towarów przy jednoczesnym zwiększeniu efektywności i konkurencyjności portów naszego kraju. Odkryto przekręt pułapki i haki. Obecna władza odkryła przekręt o wiele większy niż słynne respiratory. Okazuje się, że poprzednia ekipa kupiła pułapki i haki na polityków opozycji. Polski podatnik płacił około dwieście tysięcy złotych za jeden hak i pięćset tysięcy złotych za pułapkę. C B A skontrolowała magazyny sprzętu, na który poszły miliardy z budżetu, ale to, co znaleźli, wprawiło ich w osłupienie. Haki charakteryzują się słabą wytrzymałością, a pułapki są za słabe. dziesiątego maja dwa tysiące osiemnastego roku przyjęto ustawę o Centralnym Porcie Komunikacyjnym, która określa najważniejsze założenia i realizację budowy lotniska i sieci kolejowej. Partie, które się za to wzięły, sprawiły, że po tylu latach budowa wygląda imponująco. I to wszystko w dzisiejszym wydaniu Łamiących Newsów. Żegnam się z Państwem i do usłyszenia. A na zakończenie materiału specjalny film zrealizowany przez naszą redakcję, pokazujący wszelkie szczegóły i postęp prac przy budowie Centralnego Portu Komunikacyjnego.